Alfabet <laughs> dla dzieci. Litera A.
A, łapię o co chodzi, je. No to zajebiście, kurde, elegancko w takim razie, jak ci się... Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
No tutaj nie mieszka.
Oh yeah, Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka. Vernon jest przy mnie i mi stawia dzisiaj...
Małe.
<laughs> Nie, bo się nie rymuje.
Stop! Litera B.
Braku jebania. Niech król... Biegam po murze chińskim, mógłbym go nawet spacyfikować jak Podgórze Mahakamskie.
Litera C.
Co jesteś pizda czy obywatel Temerii prawdziwy? Coś mu się w głowie popierdoliło, ma whiskas zamiast mózgu. Dobra, tam ci zaraz wbiję i takie kurwa debilu, jak wstawisz w pranie, to nie bądź jak twój ojciec i wyjmij przynajmniej raz, a czas nie zapowiesz.
Litera D.
Dawaj, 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 dawaj. Ta siebie skurwysyn zbiera. Dawid, ściągaj spodnie.
Litera E.
Ej, jak mi się gra teraz nie odpali, ej, co to byłoby?
Litera F.
Folii, którą mi przysłała bąbelkowej. Mariusz Pudzianowski może jej pocałować w dupę. A nie...
Litera G.
Gothic 3 to jest gra, którą trzeba grać i grać i grać i grać cały, cały czas. Bo piękny jest Gothic 3, jest cudowny, elegancki, jak Lambert wieczorem, gdy posasz mu... <laughs> Nie, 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 nie dokończę.
Litera H.
Chory jestem, więc możecie mi postać.
Litera I. Litera J. Litera K.
It's the prank, bro.
I co kurwa? A jestem jeszcze dziewicą.
U la la.
Ale bym kurwa z nią się zapoznał, gościu. Jak ja bym kurwa z... Siema koleżanko, masz ochotę zapalić Malborasa, może trochę Coca-Coli, kurwa. Pach, pach, gościu i chuj.
Ja to bym chciał szkołę komara, specjalista od tej szkoły polega na bzykaniu kaszy czarodziejki. No to kurde, coś dla mnie, znaczy jakbym brał coś w gardło. Gdzie już pójdziemy do burdelu najbliższego. Witam serdecznie, Esiel, to ty jesteś tą dziwką, którą będziemy dzisiaj <laughs> zaprzyjaźnimy się. Cześć, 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 masz bardzo piękną, łysą, wielką pałę. Koko kici w oko, tak Kasia, dokładnie. Koko, koko, kici w oko. Piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy i dajmy i coś tam dajmy. <laughs>
Litera L.
Lambert, taki smaczny. Kurwa, rozpływa się w ustach.
Litera M.
Mam wielkiego pałę, jaką pałę. I co? <laughs>
Litera N.
Kolana mewę, taka umieśniona z złotej zbroi mniejsza o to, że dwa zęby straciła w bitwie i trochę krzywo się uśmiecha. Marcel, no wiesz,
To nic osobistego.
to brzmi dobrze, ale wiesz, ja mam taką prawdziwą miłość jak taka młoda, piękna w kapeluszu z Kermoren. <laughs> Wiesz,
Litera O.
o ty gówniarzu jeden, nie urwiesz mi torebki, nie pójdę, nie wyrwiesz moich pieniędzy i mnie przy okazji. I zaczyna cię napierdzielać, strzelać, nie? No obiecałem, no. I kurwa, i się udało, i działa to jakoś.
Litera P.
Pada śnieg, piździ śnieg, jebią się bałwanki, a Lambert z Vernonem mówią, dobra, czas na gorzałki?
Litera R.
Rurki, które przeciekają. Rafał, dlatego musisz codziennie jeść mocznik gryfa sosem pomidorowym z zełgla, który wyrósł na jajach gór smoczych, więc dzięki tego będziesz bardziej potężny.
Litera S.
Są tak seksowne jak nic.
Litera T. Litera U.
Ty byś we wszystkim wolał Lamberta, no nawet w dupie, znaczy Lambert jest piękny tej porze roku. W nowym Wiedźminie powinna być marzenie. To mnie przekonuje po prostu. Ty szmato pierdolona. Ty dziwko pierdolona! Ty kurde jebany żółwie ninja Raffaello z czerwoną opaską! Jak ci normalnie rozkurwie ci ten samochód! Ustaw na banan i przytrzymaj shift, po chwili zobaczę o ile zadziała.
Czekaj, strzelę i zajebie Zubena, patrz. Je, poszło.
<laughs>
Leci do Zubena.
Litera W.
Wiedźmin 3. Wiedźmin 3. Wiedźmin 3.
Y.
Joda, dobrze to brzmi. Joda, mistrz Joda. Nie, nie, szkoda, że Dawida nie ma, on by powiedział, on by potrafiłby zrobić Jodę. Mistrz Joda!
Litera Z.
Zrobisz karierę jako pedofil skurwysynem. Dziękuję, Verix. Ważne, że coś w życiu osiągnę. To mnie najbardziej cieszy, nie? Że chociaż będę miał kiedyś jakąś drogę życiową, że nie będę miał jak inny człowiek, który nie wie, co robić w życiu. Ja po prostu będę wiedział, co będę robił. Jak spotkam jakieś dziecko, wezmę mojego wana bez okien, zaproszę, poczęstuję cukierkiem, wezmę na randkę, znaczy wezmę i zaproszę, oddam jego matce.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Nie jestem żadnym pedofilem. <laughs>
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać.